Witam, ja nazywam się Mariusz Świerżewski. Zapraszam Państwa na pierwszy odcinek serii wywiadów poświęconych wyborom samorządowym, które odbędą się 7 kwietnia. W trakcie naszych spotkań postaram się zaprezentować Państwu sylwetki polityków, którzy zarządzają w naszych lokalnych społecznościach, ale i tych, którzy o urząd dopiero zamierzają się ubiegać. To jednak nie wszystko. Nie będziemy ograniczać się do polityki lokalnej. Pamiętajcie, Polska to projekt nas wszystkich. Zatem na naszym kanale z pewnością zajmiemy się także tematyką krajową i międzynarodową. A już teraz nasz pierwszy gość. Jest z nami pan Paweł Walo, wiceprezydent Otwocka. Dzień dobry, panie Pawle.
Witam pana, witam państwa.
Panie Pawle, jak pan ocenia swoje dotychczasowe osiągnięcia jako wiceprezydenta Otwocka? Co udało się zrealizować? Czy jest coś, do czego w tej kadencji podchodzi pan krytycznie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, pewnie jakieś rzeczy, które można było zrobić lepiej, zawsze się znajdą, natomiast ja jestem tutaj i się czuję jako główne wsparcie do prezydenta Otwocka, prezydenta Jarosława Margielskiego i udało nam się zrobić w Otwocku bardzo dużo bardzo dobrych rzeczy. To miasto, które my przejęliśmy do zarządzania 5 lat ponad temu, ono było w katastrofalnym stanie. W centrum miasta była od kilkunastu lat tak zwana wielka dziura, była to niedokończona budowla galerii handlowej, ogrodzona obrzydliwym płotem w samym centrum miasta. Były olbrzymie od lat problemy prawne. Udało nam się ten problem rozwiązać. W tej chwili centrum mamy pięknie zagospodarowane. Dołożyliśmy wszelkich starań, by to miejsce stało się na przekór, że przez 15 lat było to puste, brzydkie miejsce. W tej chwili jest piękny trawnik, scena tętni latem życiem, są koncerty, przychodzi młodzież. No, oblicze Otwocka, zwłaszcza jego centrum, zmieniło się diametralnie. My również obiecaliśmy mieszkańcom, że po kilkudziesięciu latach starań w Otwocku powstanie basen. W tej chwili są zabezpieczone środki, czekamy na wydanie tylko pozwolenia na budowę. Startujemy z budową basenu. W tej kadencji również zbudowaliśmy bądź zmodernizowaliśmy około 100 dróg w Otwocku, a dotychczas mniej więcej robiło się jedną, dwie drogi roczne, więc to jest mniej więcej ta skala zmian, którą udało nam się tu w mieście wprowadzić.
A panie Pawle, w Polsce zmieniła się sytuacja polityczna, mamy nowy rząd. Czy to jakoś przełoży się z pana punktu widzenia na działalność samorządu lokalnego? I czy polityka krajowa ma tak w ogóle wpływ na samorządy i w jakim wymiarze?
My lokalnie oczywiście staramy się być z dala od polityki tej krajowej, staramy się, ja zawsze mówię, że nas wynajęli mieszkańcy po to, żebyśmy dbali o dobro miasta i staramy się to robić ponad jakimikolwiek podziałami, bo my tu w Otwocku mieliśmy bardzo specyficzną sytuację, chociażby w Radzie Miasta, gdzie ta współpraca była Prawa i Sprawiedliwości z Platformą Obywatelską i ponad podziałami staraliśmy się pewne rzeczy tutaj dla miasta robić. Ale mówiąc wprost, zmiana władzy zawsze przynosi jakieś zmiany w samorządach, natomiast myślę, że one są nie aż tak istotne. Jeżeli w samorządzie mamy pomysły, chcemy coś zrobić, to niezależnie kto rządzi w Polsce, te zmiany w samorządzie udaje się w mniejszym bądź w większym stopniu zrobić.
A jakie są pana priorytety i główne cele, które chciałby pan osiągnąć, jeśli zostanie ponownie wybrany na stanowisko wiceprezydenta miasta Otwocka?
Na stanowisko wiceprezydenta musi mnie powołać prezydent, więc mam nadzieję, że prezydent Jarosław Margielski wygra te wybory. No i mam nadzieję, że będzie chciał dalej ze mną kontynuować tą drogę, którą obraliśmy ponad 5 lat temu. No cóż, no my tu mamy do dokończenia właśnie te projekty, które rozpoczęliśmy, chociażby budowa basenu, ale również budowa stadionu lekkoatletycznego. No są to rzeczy, na które mieszkańcy czekali wiele lat i chcielibyśmy je nadzorować i, przepraszam, i dokończyć. Ale z takich celów i projektów trochę miękkich, to moim marzeniem jest wprowadzić trochę miasto obywatelskie, zrobić coś takiego, jak mamy za granicą, chociażby w Niemczech, gdzie w tych małych miastach ludzie bardzo angażują się nie tylko w działalność społeczną i kulturalną, ale przede wszystkim w takie dbanie o swoje najbliższe otoczenie. Mówię o tym chociażby o angażowaniu się w to, żeby przed płotami prywatnych posesji każdy sprzątał, dosadzał kwiatki. My ten proces już zaczęliśmy, ale chcielibyśmy dojść do takiego momentu, w którym nastąpią tak duże tutaj przemiany w świadomości i mentalności naszych mieszkańców, żeby wspomogli nas, żeby to miasto było naprawdę piękne, czyste i zielone.
A jeżeli chodzi o zmiany, jakie są pana główne propozycje i strategie dotyczące rozwoju gospodarczego? Bo to ma jednak olbrzymią wagę. Mieszkańcy z reguły do tego przywiązują olbrzymią wagę.
To prawda, ale akurat rozwój gospodarczy i samorząd No my nie mamy, tak.
Chodzi o przyciąganie inwestycji lokalnych.
My nie mamy wielkich narzędzi. My oczywiście jako urząd staramy się robić różnego typu udogodnienia dla przedsiębiorców, bo to przedsiębiorcy mają rozwijać naszą gospodarkę. My mamy po prostu, mówię, po pierwsze nie szkodzić, nie przeszkadzać przedsiębiorcom, nie straszyć. Oni mają chcieć tu przyjść do naszej okolicy, czuć się bezpiecznie, że urzędy nie są przeciwko nim, tylko urzędy są po to, żeby wspomagać uczciwych przedsiębiorców, którzy chcą na naszych terenach działać. No chociażby takie drobne rzeczy jak podatek od samochodów, mamy drogowy najniższy na możliwych najniższych poziomach, jakie są, no to zachęca firmy chociażby leasingowe, żeby w naszej okolicy zakładać firmy, no bo tutaj te podatki są jednak niższe. No ale paleta narzędzi nie jest bardzo szeroka i ja zawsze mówię, że najważniejsze jest zmienić mentalność w ogóle urzędów w podejściu do przedsiębiorców i to najbardziej może im pomóc w rozwijaniu działalności gospodarczej, bo urzędnicy no, nie powinni być doradcami, co należy robić, bo przedsiębiorcy są w tym zdecydowanie najlepsi.
A jak idzie zmiana tej mentalności?
Udaje się, udaje. Ja zawsze prowadziłem, w tej chwili nie mogę, ale działalność gospodarczą można powiedzieć od dziecka, już jako dziecko otwierałem pierwsze nieformalne sklepiki i wiem, jak ważna jest ta wolność gospodarcza. My promujemy wśród chociażby młodzieży postawy takie, żeby nie myśleć tylko o tym, kim będę w przyszłości, ale co mogę zrobić jako przedsiębiorca. To jest właśnie plan między innymi na przyszłą kadencję, który już się zaczął z pewnymi stowarzyszeniami. Chcemy wśród młodzieży chociażby promować ustawę o działalności nierejestrowanej. To jest taka działalność, którą można prowadzić bez ZUS-u i de facto nawet 14-letni młodzieniec może już prowadzić w Polsce działalność gospodarczą legalnie, wystawiać faktury, oczywiście no to w ograniczonym zakresie, bo chyba granica jest 2800 obrotu miesięcznie, ale to jest taka pierwsza edukacyjna działalność gospodarcza, żeby zachęcić, pokazać młodym ludziom, że to jest świetny kierunek. To chcemy wprowadzać, tego typu właśnie edukacyjne projekty miękkie też na przyszłą kadencję mamy przyszykowane.
A proszę mi powiedzieć, to jeżeli już jesteśmy przy osobach młodych, bo one w kampaniach wyborczych coraz większą rolę odgrywa tutaj młody elektorat. Jak pan widzi rolę młodych ludzi w życiu społecznym miasta Otwocka? Czy tutaj jakieś inicjatywy są w planach?
To jest właśnie rzecz, z której tak naprawdę ja jestem, no to jest jedna z rzeczy, z których jestem bardzo dumny, że zmieniając to centrum Otwocka, zmieniliśmy je w taki sposób, który zachęca młodych ludzi, żeby zostali tutaj, żeby weekend spędzili w Otwocku, że tu jest rozrywka, tu może być fajnie, tu można spotkać fajnych chłopców, fajne dziewczyny i się razem w centrum miasta dobrze bawić. Niekoniecznie trzeba jechać do jakiegoś warszawskiego klubu. I to poniekąd w dużej mierze nam się udało, żeby dla tym młodym ludziom pokazać, że miasto Otwock jest fajnym miastem do rozrywki, nie tylko takiej weekendowej, żeby pójść na rowery do lasu czy nad rzekę, ale też żeby tu kulturalnie, społecznie i imprezowo spędzić czas.
A proszę mi powiedzieć, samorządowiec z reguły jest najbliżej obywateli, najbliżej mieszkańców, jest, można powiedzieć, trochę na takiej pierwszej linii w spotkaniach z mieszkańcami. Jak wygląda zarządzanie z punktu widzenia włodarza miasta w sytuacjach kryzysowych? Czy w ogóle burmistrz, prezydent, urzędnik państwowy, który jest najbliżej mieszkańców w danym regionie, jest w stanie w ogóle się dobrze przygotować na tego typu zdarzenia?
Ja nie wiem, czy ktokolwiek jest w stanie się przygotować. Myślę, że te cechy po prostu trzeba mieć, się z nimi urodzić. No, my w tej kadencji takich kryzysowych momentów trochę mieliśmy, bo mieliśmy chociażby wybuch wojny, czyli przyjazd, trzeba było zagospodarować dużą ilość uchodźców z Ukrainy, czy nieszczęsny, że tak powiem, COVID, który też sparaliżował w dużej mierze nie tylko pracę urzędu, ale w ogóle pracę wszystkich, bo i działalności gospodarczych, ale też dzieci w szkołach straciły jakiś taki rytm i te związki, które miały między sobą, czyli między dziećmi. Więc odpowiadając na to pytanie wprost, nie wiem, czy się da tego nauczyć, ale myślę, że bardzo wiele osób potrafi radzić sobie z kryzysami, z problemami.
No i już chyba ostatnie z mojej strony pytanie na tę chwilę. Co w Pana ocenie wyróżnia Pana ofertę w porównaniu do kontrkandydatów, którzy startują w tych wyborach?
Ja w tych wyborach osobiście, bo pan prezydent Jarosław Margielski będzie kandydował na prezydenta miasta po raz kolejny, ja będę kandydował z takiej bezpartyjnej listy lokalnej Koalicja dla Przyszłości do powiatu. Co nas wyróżnia? Myślę, że nas wyróżnia to, że my pokazaliśmy w mieście, że nie tylko potrafimy snuć piękne plany, tylko potrafimy te plany realizować, a to jest najtrudniejsza część w polityce, bo opowiadać, co się zrobi, to bardzo wiele osób potrafi, ale później to zrealizować już jest trudniej. My pokazaliśmy, że to potrafimy i mam nadzieję, że to jest coś, co ludzi przekona, że warto na nas zagłosować.
Panie Pawle, bardzo dziękuję za rozmowę i do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również. Pozdrawiam.
Na teraz to już wszystko, ale zachęcam Państwa do obserwowania naszego kanału. No i do zobaczenia.